To w ogóle nie widzę. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Damn. Was.
Jestem na południe od was.
Mm.
Tak patrzę na ciebie, kurwa, no, no, no.
Nie mogę, nie mogę, o.
Jak na kompas się obrócisz, to będziesz widzieć, jak zapierdalam przez góry.
Jesteśmy bracia Meryl.
<laughs>
<gasps> Miasto przede mną.
No ale w sumie czekaj, Zuzia, jesteś czterysta metrów, czemu to jest jakiś wypierdolony dwieście, dwieście kaczek?
Ty, ty jesteś blisko nas.
Idę do was.
Ja widzę miasto duże przede mną, więc chyba wy tam będziecie w tym mieście.
Mm, od razu ci mówię, nie jesteśmy w mieście.
No to idźcie w moją stronę, ja w waszą
Ja, ja biję gałęzie.
Ale wy jesteście głośno, matko bosko.
i jest duże miasto. Aha!
Was.
Aha! No nawet wysoko nie było, co to miało być, kurwa?
Aha.
Zginąłeś?
Alt F dziesięć. To jest do weryfikacji, kurwa, bo ja...
<laughs>
Weryfikacja war.
<laughs>
Aha, odrodzenie w pobliżu plecaka. Ty przecież... Co to kurwa miało być? Przecież to nawet wysoko nie było, to kurwa dwa metry. Brawo Epic.
To nie pik.
Ale on wszystko zjebie. Nieważne, czy to jego gra, czy nie.
Wlazłeś do piwnicy?
Nie, poszedłem za tobą, myślałem, że gdzieś tu jest wejście.
Właśnie było zamknięte, więc trzeba chyba wyjść.
Na szybkości, questy.
A czekaj chwilę, czekaj, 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 szybko sobie. Bo ja uwielbiam mieć skill na skradania, są dostępne cztery punkty. Uderzenie z ukrycia.
Hello!
Pik.
Hello.
O, Banirken, hello! Łucznictwo.
A nie.
Tymothy, kiedy... Kiedy ja powiedziałem Rambo, poczekaj, ale... Z, z... Hey.
Jeszcze z piąchy ją tam wywaliła.
What my friend? Behind you! O, szybki.
Fuck.
Ej, pizza w ta... Czekaj, Rambo.
Fuck. Uważaj, banirka, łe!
Łe. O, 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 czekajcie.
Trzeba
O kurde, trafiłem w stopę.
O nie, obudziła się.
O, tam jest dwójka.
Uważaj!
Zuzia! Zuzia!
No ja tu przeszukuję!
<laughs> No właśnie.
Gnojówo!
Plecy, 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 plecy.
Za tobą!
No.
Nieźle.
Ona wstała. Zuzia, pamiętaj, że to nie jest ten sam poziom, co graliśmy wcześniej, to jest troszeczkę wyższy.
Kurwa.
A wy jesteście dalej ode mnie.
No to się wyjebie, no. Jak to otworzyć?
A.
<laughs> Chłop poczekał.
<laughs> Nie było miotka.
O, osiem monet znalazłem.
Świecisz się jak miliony mam.
To
Ej! Wygenerowało te sa ten sam dom, co ja mam ten. I tego samego tradera, co ja na moim solo gram dzisiaj. I od tego tradera tu jest ten dom, który przejąłem tu po lewej. Ten tu.
Zamrażarka. O to kurwa, fuck, się przestraszyłem.
Kurwo.
Buongiorno.
wygląda, jakbyś pływał.
E?
Masz taką <laughs> animację, jakbyś pływał. O, dobra, podskoczyłeś, to się naprawiłeś.
Pełne książki? O.
Bonjour.
Jeden papier.
Może...
No. Trudno. Jedę do piwnicy. Na kucaku się, na kucaku, na kucaku.
Oj.
Na kucaku. <laughs>
To idź ktoś do piwnicy, a chodź ktoś ze mną górę opitolić.
To idę.
O!
Pieseł!
O, pies!
Pieseł, uciekajcie!
Gdzie u góry?
Na dole!
Na dole.
O chuj. Leży. Nie, to nie ten.
Żyje! <laughs> Teraz leży.
Dobra.
Zabiłam zombie.
Nice.
Psa. Ej, ten kot fajny z...
On się...
obraz z kotem tu jest.
<laughs> Zajebisty kot. <laughs>
<laughs>
Jeden rozwalił drzwi. Chodź, może wyciągnijmy ich na dwór.
Ale krwawi ten zombie fajny teraz, nie?
Ale zapierdala.
No.
Leżeć.
Dobra, Zuzia, chcesz kościany nóż?
Nie.
Kurde, skręcił akurat.
Tut. Jeszcze jeden do was poszedł chyba. Babka. Jest jeszcze jeden, co się czołga.
Zuzia, ty chcesz strzelby też?
Nie.
A kto chce strzelby?
Ja mogę bronię robić, jak nikt nie chce też.
Dobra, to ci dam strzelbę.
Ja jedynie mogę pałki robić, bo i tak zamierzam tym grać.
No.
To ja mogę łuki nam robić w takim razie.
A to ty, Sheldon, karabiny automatyczne też?
Tak, ja mogę robić bronię, takie te pistolety, karabiny.
Wie, wiecie, co znalazłem w kiblu? <laughs>
Pistolet?
Tak?
<laughs> Nice.
Ej, a wiesz co ja znalazłem w portmonetce? Wytrych i pistolet.
Pieniądze.
Co?
To nieźle.
Jestem ustawiony do końca gry.
<laughs>
Je, bar znalazłam, kozak.
Fajnie.
Nice.
Kurwa, ja nic nie czuję fajnego.
Wow, ale słyszę, że ty masz amunicję. Ja nie mam.
Było piętnaście sztuk.
Ja z moim miałem, mój miałem pusty.
A mam, mam amunicję dla kogoś.
To daj Rambo na razie.
Dam wam. Gdzie wy jesteście?
Na samej górze.
Chyba... To, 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 to. O, wróćcie, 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 wróćcie,
Kurwa, zgubiłam się.
O czekaj, jeszcze jeden tu jest.
wróćcie.
Oła, trafił mnie.
Kurwa, jak tam wejść?
Styrczy.
A to idziemy na dół, nie będziemy tu na strychu siedzieć.
Znaczy, bo ja tutaj na szybko, ja później się to przesunę, tylko dałem, dałem to na razie na szybko, bo chcę...
W ogóle teraz te skrzynki można powiększać z tego, co czytałem.
Do...
O, to nice.
Zróbmy ten. Y, tutaj kuchnia i tak dalej, a w piwnicy wytwarzanie po prostu. Tak podzielmy to.
To dałem na szybko, bo chcę iść jeszcze szybko zapolować.
O kurwa, o kurwa. Kto ma amunicję, kto ma amunicję, pies mnie goni. Pies mnie
Gdzie
Ja...
goni.
jesteś?
Na dworzu, pies mnie goni.
<laughs> Zagryź go!
Chodź na drugą stronę. Idę, idę, idę.
Ugryź go! Gdzie? O kurwa! A ja on sakada!
<laughs>
Bitch!
Jezus.
O, skończyła mi się amunicja.
Dziękować.
Ktoś chce polowanie włócznią? Bo znalazłem.
Eee,
Nie?
O, piele...
możesz robić, Kevin, jak chcesz.
pielęgniarka, ale ma koszulkę w kaczuszki.
Co, co się stało? Ty, no nie mogę poczytać śpiworu, bo tu jest... Aha, no Zuzia, musisz podnieść ten claim block.
Nie.
Bo my nie możemy nic robić. <laughs> Teraz wiadomo, czemu Rambo nie mógł położyć, kurwa, ten.
Ja pierdolę.
Nie, ja, ja nie mogłem, bo tam po prostu bloki się źle nakładają.
Ale ja słyszałem, że robiłeś ty, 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 to samo co ja teraz chciałem po tym. O właśnie.
Chociaż ty, rzeczywiście, tam musisz chyba nam udostępnić własność. Na, przy, przy, musisz
Ona się śmieje jeszcze po cichu.
Ale ja się z czego innego śmiałam.
przytrzymać, musisz przytrzymać E na nim.
No i co? Pre-
Jakoś, żeby nam...
Albo na, albo na tabie sojusznicy musimy być pewnie.
A, chyba tak.
Wysłałem ci, Rambo, bo przyjąłem to, za-, zobacz teraz, Rambo, co tam możesz.
No, nie, bo Zuzia musi przyjąć moje zaproszenie. Bo ja wam we wszystkim wysłałem.
No.
Pod tabem tam masz.
A. Eee.
Na ostatniej zakładce.
Sojusznicy tam.
Sojusznicy. O, i teraz powinienem móc już zbudować. Tak, ja, ja już mogę budować, jak jesteśmy sojusznikami.
O, Zuzia, przyjmij.
Dobra, jajka są, weźcie po jednym jajku tutaj, Kevin już chyba żer.
<laughs>
Przyjmij, Zuzia. Nie, nie żarłem, ja dam co innego.
To kto zwinął jedno jajko?
Ja zjadłem wcześniej.
Ja nie.
A.
O, i wtedy dlatego mi to nie działa. Nie. Pełno zombie.
Teraz ja mogę na kucaku ich, bo ja mam skilla, że więcej tego. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Jak to wygląda u mnie? Kto ma mało głodu?
Okej, widzę, dobra. Martwy. Jeszcze gdzieś będą, nie?
No wtedy to pełno ich wyszło.
Mam tuńczyk i cztery kukurydze, mogę dać.
Aj, nie zdążyłem, jeszcze obudził. Sheldon!
I się patrzy Zochan z tym wąsem, kurwa.
O.
Okej, wszyscy.
Gotowe.
O. Chłop stoi, bonjour.
O, potrawka żula, idealnie.
Nice.
Tylko czy, czyja stopa jest na mojej głowie?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mówiłem, nie tykaj mnie w stopę.
Picia nie mam chyba. Mam brudną wodę jedynie. Mogę ci dać jagody.
Mogę ci kawę rzucić.
Ale możemy wodę, ty. Tu jest woda, Zuja, chodź.
Kawa też może być?
Tu się można napić, chodź.
Dziękuję, na zdrowie.
O.
Ja się napiję.
Weź pigułkę.
O, tu jest czysta woda, jak chcecie, możecie się do pełna ten. Tu.
Gdzie?
O, gotowanie szedłem. Tu, tu, tu. Coś mnie...
Jak to, jak to się pije?
Na E, musi mieć pustą rękę.
O, ktoś żyga, nie pijcie tego.
No nieźle.
No, mi się,
Sabotaż w drużynie.
To żyga.
ale mi się nic nie stało.
Chyba Zuzia żyga.
Eee, niedobrze mi.
Nie, nie, nie żyga, to jest taki dźwięk, bo jest taki creepy dźwięk, jak pijesz. No. O nie, teraz mnie posrało jednak, dobra.
No i życie wam spada przecież.
O nie.
No debilu ty!
A dobra, to tylko ten.
Kevin, jakieś książki miałeś mi dać.
Tak, masz tutaj na ten.
Żygą.
To się kupił u tradera ten herbatkę. Czyli ta nie była czysta.
Patrzcie tutaj, jaki smutny widok. I te zdjęcie.
Ojej.
Gdzie, gdzie wy jesteście?
O, już nieważne.
No. Rambo rozkurwił. <laughs>
<laughs> Można
Nie potrzebujemy tyle
Się
zobaczyć.
smutku w tym świecie.
wystraszyłam.
Można zobaczyć u mnie na Steamie. Udostępniłem te zdjęcie.
Za tobą!
O fuck.
Kurde.
No tutaj miód będzie. Mhm. <laughs> Dobra. <laughs> Co to jest?
<laughs>
A, to jest kamień, dobra. Ej, gdzie jest dom? A tam, dobra.
Hmm, hmm. Typowo.
To wy przeszukajcie górę w takim razie.
Dobra.
Tam na górze jest pozamykane.
A! Nie.
Co się dzieje? A ty jakoś tu... Jak ty tu się dostałaś? A, tak się dostałaś.
Bokiem. A!
O!
Ty gn-
Sio. O nie, ten leżący jeszcze. Fuck, to jeszcze żyje. Ile można dostać w mordę, no?
Szybko do
To jeszcze do góry można iść.
Czy ja to mam kolejne dwa wytrychy. Zuzia, jesteś głodna?
No.
Mam coś dla ciebie. Gdzie ty jest? U góry jesteś?
Matko Bosko! Matko Bosko, co to się stanęło?
O, ile zombie. Gdzie jest drabina? Fuck.
Gdzie się tam weszli?
Na samej górze i tu pełno zombie. Jeden leży.
Oh shit.
No tędy. Nie? Jest drabina.
Nice.
Runda druga.
O nie, zablokowałem się.
Hm. Ale piskła.
Teraz lepiej nam poszło.
Hm.
No to jest fajne. To każdy może mieć. No tam wiem, że któryś skok daje, że wytrychy lepiej i tak dalej.
Tutaj na górze są te trzy zombie, co ostatnio.
Mhm. Let's go.
Wejdźmy tam na kucaku.
O, czekajcie, ja mam ten. Lepszy strzał.
Oh fuck.
A oni tutaj z automatu się budzą i spadają z sufitu.
A ty kurwo, gdzie tam biegasz?
Zombie jak tutaj się przez... teleportował.